Siemano, widzę, z tej strony Gteven. Dzisiaj to sobie oczywiście leciutko pofarmimy. Postaram się dobić dwa tysiące pięćset level. No, ja teraz mam dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć. Dzisiaj będzie rolowanie fruta i musimy sobie zjeść lighta. Jakby coś, to mój nick to Blue Legends. Przyjmuję zaproszenia. Jak chcecie, to możecie zaprosić. Zjedz. Mamy lighta, skibidi. To, to mnie tu zaprosiła, zapraszasz na ich. Hop, hop, hop. Dobra, jest. O, tutaj jakiś typek z lampartem. Super. Dobra, to ja się obudzę, gdy dobiję dwa tysiące sześćset level. No i się poka- no i pokażę, gdy coś się będzie. Słuchajcie, widzowie. Normalnie nie wiem, kogo wy oglądacie, <laughs> ale nie wziąłem questa. Normalnie to bym już miał z cztery albo pięć leveli. Dobra, to ja tym razem będę brać expa. Znaczy się ten, wiecie, questa. Dobra, to ja wstrzymuję, no i zaraz już się obudzę, gdy będę mieć dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt level. Drugi level. Czwarty level skibidi. Czwarty. dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt, ale przez to, że jest pełni księżyca, to próbujemy robić V cztery. Lecę tam na wielkie drzewo. Niestety V cztery się nie udało, bo ja wielki mózg zapomniałem, że nie mam Mirage, ale może prehistorii? Prehistorik się bardziej chyba nie uda. Co wolno robić, gdy jest full moon? Nie wiem, co wolno robić, jak ma być szczery. Dobra, ja lecę poszukać prehistorii. Niestety, ja bym bardziej przyjął ten Kitsune Island, bo wtedy to mi lepiej idzie na Kitsune Island, a niestety życie. Boże, jak ten film dopiero dwie minuty trwa. U mnie w prawdziwym życiu to już z pięć albo sześć.
Nie pytajcie, oskamowałem jakiegoś typka, że mam V cztery i mogę mu zrobić trialsa za free. Ech, ludzie normalnie, wszystko uwierzą. I w ogóle to polecam, bo jak chcecie, to mogę zrobić giveaway w Fish na Megalo. Dobra, nie, robimy giveaway na takiego pięknego Pain Fruta. Nie no, rob-, robię giveaway na Pain Fruta. Napiszcie, napiszcie, jakie mam akcesorie tutaj. Pokażę się bardziej. No i jaki to jest, no i jakie to jest V. Podpowiem, to jest rabbit, jak, jak nie widać. O Boże, pirania. No i oczywiście nick. Wyniki będą za tydzień. Wrzucę shorta. Dobra. No i giveaway na Pain Fruta. Ładnie, wszystko fajnie. Ogólnie to proszę nie pytać, ile ja mam tutaj aplikacji. Jak chcecie, to mogę zrobić tak, już ich nie widać. Dzisiaj też otworzę fruta. Znaczy się losuję fruta. Boże, o czym ja myślę? Jesteśmy już w ogóle... W sumie ja jestem. Jestem na Hig. Nie, już na Extrema. Nie no, ale Kitsune Island się nie uda, bo nie było Blue Moona. Blue Moona. Ja z tego Kitsune Island to w ogóle... Z tego Kitsune Island to mam Fox Lamp. Fajno. I jak ktoś ma Fox Lampa i nie chce, żeby spoilerować, to przesuń, to zaraz będziecie musieli sobie przesunąć o dziesięć sekund. Jak nie chcecie sobie spoilerować, a macie Fox Lampa. Jak im ucieknę, to pokażę. Dobra. Uwaga, przesuńcie o dziesięć sekund. To jest pierwszy skill. Takie coś takiego. I to później bije obrażenia w czasie. Tak jakby podrzuca i później wybucha. Myślę, że niezła zabawka. No i też Cibisa to bym przyjął. Tylko mag. O Boże, Shark i Treasure Island to chyba było. Gdzieś Island.
Idź. Kurde. Chcecie coś takiego? No właśnie, spokój. No spokój, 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 nie bierzcie mnie do wody, koledzy. Spokój, powiedziałem. No właśnie. Było trzeba zadzierać z Gdefenem? Skrzyneczki. I po co tym szarkom to było? Jakby mnie nie zaczęli gryźć, to bym ich zostawił. Dobra, to ja skipuję, to ja na razie skipuję i pokażę, gdy coś się pojawi. No i w ogóle to ja go tam nadal skamuję. No, ej, możecie mi napisać, jaki to jest tytuł Heska. Heska Stalker. Dobra, to ja lecę, zatrzymuję. Nie no, to chyba będzie jakiś niewypałek. To praktycznie przed chwilą zatrzymałem film, no i mnie piranie gonią. O, dowód, że jest full moon. Full moon papa już prawie. A i współczuję tym, którzy mają V cztery, ale nie mogą ich zrobić, bo typki ich ignorują. O, co to? Też Trisura Island. W sumie to sobie otworzę. A kto mi zagrozi? O, to jest ta fioletowa skrzynka. Ja by the way jeszcze jej nigdy nie otwierałem i uwaga, sto dwadzieścia siedem fragmentów. Dobra, lecimy dalej. W ogóle mam już dwa koła fragmentów i to ze samych pod... wodnych misji, tak mogę to ująć. Dobra, to ja wstrzymuję i ten. No i powiem, gdy coś się stanie. Piękny zachód księżyca. Jeszcze odpalę V... Kurde, jeszcze odpalę V trzy z pierwszej osoby. Może to zadziała jak Mirage. Nie zadziałało. Niestety. Jest piękny wschód słońca. Ej, coś chyba tutaj im się nie udało w Blox Frucie. Tam już słońce zachodzi, a tam wchodzi. O, morska bestia, jak ładnie. Grzeczny piesek. Szkoda, że za, żadnego, wiecie, prehistorii. Dobra, to ja powiem, gdy będzie miał już pół H P. Jeszcze chciałem powiedzieć w sprawie giveawayu. Gdy brakuje ze stu leveli czy tam pięćdziesiąt, to ja poczekam. Jak możliwe, że pomogę nabić, gdy będę mieć czas.
Więc no. Tylko żeby mi się ta osoba zgłosiła. I żeby się zgłosić, to ja roluję, wy to widzicie na shorcie. No i tak. Wy to widzicie na shorcie, to ja wtedy, no i wiecie. No i zapraszacie mnie do znaj. Wysyłacie mi zapro, ja przyjmuję i mi coś tam piszecie. No i będzie dziś. Tutaj. A, Loła już ma bardzo. Masz tą mordę. Chodź tu. Nie bój się. Pobijemy się. Dawaj, twarda bania. O kurde. Kolegów wezwał chyba. Bo trochę ich tu dużo. O, kapelusz mi dropnął. Szkoda, że już go miałem. Odszczep się. A z nich coś się dropi? Dobra, pobiję się z nimi. Tak dla kontaktu, tak dla zabawy i kontaktu. Kurde, nie mogę się dzisiaj coś wysłowić. Kontentu. Kontentu. Dla kontentu. Się tak z nimi pobiję. Chodźcie, użyję na was mojego skilla. Oczywiście, który nie działa. Chyba mi dali jakiegoś złego skilla na lajcie. Dobra, M jeden go uderzyłem. Dobra, on jest takim pośledzikiem. Coś jeszcze jest? Dobra, to lecę tam. Ja co wy sobie myślicie? Jestem aż tak głupi? Dobra, i teraz to rozdawanie statów. Rozdam sobie pięć Blox Fruita. Mamy tysiąc trzysta. Mam trzynaście tysięcy. Troszkę w energię. I tak reszta w obronę. Dobra, to lecimy rolować fruta. Daj, bij się, bij się. P V P on. Dobra, to lecimy.
I w- ogólnie to rajd, to opowiem wam wady i zalety. Zaleta jest taka, że oczywiście da się szybko latać. Jest bardzo fajny do grindu. Bardzo fajny do P V P, ale na pierwsze morze to jak złoto wchodzi. Pierwsze morze jak złoto wchodzi. A normalnie na drugie to tak magma fajnie wchodzi. A na trzecie to oczywiście klasycznie Budda. Takie by the way o mnie, to ja na pierwszym morzu miałem Buddę i po kilku minutach zjadłem lighta, bo mi się Budda znudziła. Wtedy to nie wiem, co ja sobie myślałem, że Budda jest jak Rocket. W sumie jak kilo, bo ja, bo ja w jak wtedy grałem, to było il, kilo. Ej, a szkoda, że ta Budda, Buda, ten, nie daje perm kilo, bo bym kupował. Albo nawet nie perm. To już jest troszkę O G, muszę, nie powiem, że nie. Nie uderzysz mnie. O, B M W trzydzieści siedem. Dobra, uwaga, rolujemy. Kolego, jesteś na... W ogóle... Te, uspokój się. Zobaczymy, co jest. Mamy kont. Dobra, nic nie ma. Uwaga, stary, jesteś na filmie. Daj to. I co się tak na mnie patrzysz, kolego z cyborkiem? O kurde, Quake. Kolego, ty to widzisz? No, widzę, że masz Dragonstorma. Kolego, te, kolega, kolega. Chcesz? Chcesz? Masz. Niech ktoś sobie weźmie. Kolego, gaz, weź sobie, mi jest to niepotrzebne. Tak, weź sobie. Dobra, to na tym kończymy nasze nagranie. Pamiętajcie, bym był bardzo wdzięczny, gdybyście zostali subika, laj, lajka, to wtedy postaram się zrobić więcej filmów, ale oczywiście nie wymuszam. Dobra, no i